Siemanko, z tej strony Fubu aka Jarek, a to już jest kolejny odcinek Happy Wheelsa. Kurwa, ja nie wiem, ile nie było tej serii. Miesiąc, dwa, trzy, cztery, kurwa, no nie wiem, nie policza teraz, ale nie było w chuj, w chuj, w chuj długo. A ta seria jest zajebista i ja wiem, że wy ją lubicie, także nagrywam odcinek z niej. Także nie będę nic gadał dalej i szukamy, kurwa, poziomów od widzów, tak? Wpisujemy, kurwa, fubu i po prostu będziemy grać, będziemy przełazić wszystko, będziemy razem wspominać te uczucia, te emocje, które kiedyś doprowadziły mnie do, właśnie to chyba nie wiem, kiedy będzie odcinek, ale to po prostu jest Happy Wheels! No kurwa, wczytuj się, hopie! No ile, kurwa, no nie nerwuj mnie, no kurwa! No wczytnij się, no Jezus Maria! No kurwa, no chłopie! Ile ty się będziesz... Ile, kurwa? No, nie, nie, czekajcie, zaraz kibera, bo mnie chuj strzeli. Początek, kurwa, odcinka i mnie chuj strzeli. Kurwa się nawet czytać ta jeba nagraniowie. O kurwa mać! Dobra, jesteś już, kurwa, wczytało się w ciula tych, kurwa, leveli. No musza wyjść, kurwa, co to mi, kurwa, tam wyszło na jakąś stronę, no. No klikna tu się i play now, no kurwa. I co mam? Typowa sraka, okej. To jest córka Roya, okej. To czekajcie, wezna... Kto to jest, kurwa, Rojo? Jezus Maria! Jezus Maria, co się z tym Michaelem porobiło? O kurwa mać! Kurwa! Jezus Maria! Kurwa mać! Jezus Maria mać! Ażech się wystraszył! Dobra, czekajcie, ja to zarozki... Ja to musza... Masz w łeb! O kurwa, dobra. To masz, kurwa! <laughs> Ło kurwa mać! Nie no, ja się muszę do kiny zabrać, to jest największy kąsek tutaj z tych wszystkich. Wow! Kurwa, rok jest taki gruby, że się nie... Jezus Maria, Roki, kurwa, Balboa! Tu się nie umiał zmieścić. Kurwa mać, co to się dzieje? Kurwa, co... Pojebane! Pojebane! Dobra. Jeszcze dalej. Kurwa mać. Co to jest? No zaś to samo, no kurwa! Aha, to są, widzę, inne, takie nieudoskonalone. Jest to samochód marki Fubu. Twoja misja to zabić wszystkich ludzi. Spacja. Okej, dobra.
Kurwa! Kina, ty kurwa! Ja bym cię przewiózł, ale ja mam ino kategoria B, dlatego mogę ino 3,5 tony przewieźć. Ja bym cię z chęcią przewiózł, no ale nie chcę mandatu! Nie chcę, kurwa, mandatu! Kurwa, no posuń się, muszę dojechać, chłopie, nie widzisz! No! Kurwa, fajna bryka, no! Zajebista misja, chłopie! Kurwa, eleganckie! Piąteczka, kurwa! Nie wiem, chyba się nie da, ale chuj, fuj! Fubu i kina. No, nie wiem, czy może się będziemy parzyć. No oczywiście siebie muszę wziąć. Kurwa, jak żeby inaczej. Pozdrawiam Kinę, kurwa. Kina, kochanie. Pamiętaj, jest, kurwa, Jarek. Jezus Maria, Kina, ty kurwa. O Jezus Maria. Ja nie umiem pływać, a ty chciał, żebym miał w smalcu się pomył. Chłopie. Już nie ważę na twoje, kurwa, poziomy, coś ty zrobił. A, jedź, shift i strzel. <laughs> Masz ty kurwo ruba! Masz! Masz kurwa! Teraz cię przejada na swym wuzyku. To jest wuzyk! Patrz jakie łeb. Jezus kurwa, bo mnie wydupi z laczków! No jada, no. No. Ci kurwa dom dokumenty, gliniorzu! Wydupiej mi! No kurwa mać. O, o. Może przejada dalej. O, o, coś się ruszo. Czekajcie, może się rozpędza. Może się rozpędza. I może, kurwa, jada w końcu. Jezus Maria. Co to się, kurwa, dzieje? Czekajcie, czekajcie chwilę. Jeszcze sekundka. Masz kina, kurwa! To na łapy byś się wzięła! No, kurwa. Wzić dostała. <laughs> Kurwa mać, jaki kufer! Kurwa mać, czy strzały się łamią na niej! Jezus Maria, piździsko całe już, kurwa. Oj, kurwa mać. Ten, co ja mówię, wysypisko, jakie piździsko, sorry, pomyliło mi się. Kurwa mać, no przez ten kufer się nie da przejechać! Patrzcie, jaka żydzie rubo! No kurwa, no, co ty, kurwa, pukier masz na tych plecach? Jezus, kurwa, Roki! Roki, już się nie spodziewał po tobie tego! Moc za karapora szałów! Kurwa mać! No, no kurwa, no, muszę jakoś przejechać, Roki, kurwa, nie świruj! A, dobra, kumom już o co chodzi. Albo nie kumom.
Kurwa, no! Beda bajtla molestowoł! Szałami! Szała, kurwa! Szała! Jak to mówi Fubu, szała! Chuju! A posuń się, kurwa! Ale żech dawno Happy Wheelsa nie nagrywał, kurwa mać! To będzie świetny odcinek. Jezus Maria! No i... O kurwa, że go postrzelił równo teraz. Posuń się ty, kurwa! Kleptomanie ruby! Słyszałem, że żeś smalec z lodówki krŏd! No! Nie zwalaj teraz na Kinę, bo to dobra dziewucha. Może zjadła kiedyś, kurwa, sprzedawcę w KFC, ale to, kurwa, dobra dziążka! Kurwa łbie! A pierdola, to sie, kurwa, męczył nie beda! Daja dalej! Fubu nowy wózek, dobra. A to już żech jechoł tym, no. Jada dalej. Piotr z Polski. A skądżeś, kurwa, jest? Z Ameryki? Co to, kurwa, w lodówce? Jakieś, kurwa, meduzy! Podupione, chopie! Podupione! Kurwa! Fubu Metin 2, no. A co, kurwa, trzy Metiny? Fubu, wbijaj levele i bądź pierwszy, który wbije 105 level w Metinie. W Metino Happy Wheels 2. Nieraz musi być przechylony do tyłu, żeby przejść przez poziom. Dobra, może teraz ki. Kurwa. Jezus Maria, no. Ha! O Jezus Maria! O kurwa! Jezus! O kurwa mać! Jezus! Level up! Level up! Kurwa będzie! Kurwa, no. Nie, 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 nie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, dziki pies, muszę przejechać. Dobra. Jada drugi level wilk. Kurwa, w rzić mi się! Ja, o, kurwa! Jezus Maria! Rozdziewiciłeś mnie analnie teraz!
Oh, my leg!
Mój ciul, moje ciulsko, chopie! Dobra. 17 level, pierdola, kurwa, nie! Pierdola to, 40 level góra! Nie przejada dalej, nie! O, już, kurwa, widza Kina, kurwa, na serwerze od razu zlagował. DDoS! DDoS na serwer, przeciążenie, kurwa, pakietów! Czas to piniądz. Piniądz! Jaki pieniądz? Piniądz! Kurwa, kaj jŏ mōm iść, no! O, patrzcie, ida.
Co ty pierdolisz, kurwa? Będziesz chuju mi życia układał! Jada do piekarni, kurwa, no! Kurwa mać, no. Będę, kurwa, nerwował. Co? A! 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 Kurwa, moje ciulsko! Ach, kurwa. Fubu, lubisz to? Lubię to, suko! Co to teraz kurwa robi? Aaaa! Kurwa! Popierdolone! Muzeum Fubu, dobra. Jara się oczywiście do muzeum na wozyku. Siemanko, Fubu, mój król, zbudowałem muzeum dla ciebie o tobie. Dobra. Sem zero nogi Fubuja. Aha, to już dobra, to już było, że zapomniał się. Obejrzę jeszcze, czy są jakieś nowe levele. O, kina. Kina zaś się kurwa nażarła za zatwardzenie momoż! Zlatuj kurwa se kibla kurwa, aż się net rakieta nie umie wystrzelić, no. Bo ci łeb przetnę zarozki! Ej, no, ty kurwa chcesz mi kark złamać, gruby wieprzu! Kurwa! Fubu kurwa! Dobra! Nie wiem, chyba to by było na tyle w tym odcinku, no. Jak chcecie następny, to dajcie łapkę w górę, jak nie chcecie, to nie i tyle, no. Mam nadzieję, że wam się podobała kontynuacja tej serii, no trzeba kontynuować tą zajebistą serię. To by było na tyle, komentował Fubu aka Jarek, strzała!